W cyfrowym świecie. Audycja realizowana w ramach Krajowego Planu Odbudowy, finansowana przez Unię Europejską, Next Generation EU.
Dzień dobry, przy mikrofonie Magdalena Galas-Klusek. Rozpoczynamy kolejną odsłonę naszego cyklu W cyfrowym świecie. Dziś powiemy o wyzwaniach, z jakimi mierzą się seniorzy w wirtualnej rzeczywistości. Będzie o aplikacjach pomocnych dla seniorów, powiemy też o społecznej akcji licealistów, którzy szkolili osoby powyżej 60 roku życia z obsługi komputerów, smartfonów, a także wprowadzali w tajniki cyberbezpieczeństwa. Ale zacznijmy od aktualności.
W cyfrowym świecie.
Mieszkańcy Hiszpanii i Portugalii doświadczyli zdarzenia bez precedensu, rozległej awarii sieci elektrycznej, która pogrążyła w ciemności miliony ludzi i sparaliżowała kluczowe elementy infrastruktury. Pierwsze doniesienia o braku prądu zaczęły napływać około godziny 11:30 czasu lokalnego. Użytkownicy z różnych miast Hiszpanii i Portugalii jednocześnie informowali o przerwach w dostawie energii elektrycznej. To, co początkowo mogło wydawać się serią lokalnych awarii, szybko okazało się problemem o niewyobrażalnej skali. Według oficjalnych komunikatów spółki Red Eléctrica, operatora hiszpańskiego systemu przesyłowego, w sieci doszło do sytuacji określanej jako sero, całkowitego spadku napięcia w systemie półwyspu. To rzadkie i niezwykle poważne zjawisko, które uruchomiło lawinę problemów w całej infrastrukturze energetycznej. Redes, portugalski operator sieci, potwierdził, że przyczyną blackoutu był problem w europejskiej sieci elektrycznej, który wpłynął na sieć krajową. Awaria miała miejsce na liniach bardzo wysokiego napięcia, 400 tysięcy voltów, które łączą kraje Półwyspu Iberyjskiego z resztą kontynentu. Ten potężny elektromost stanowi kluczowy element stabilności systemu energetycznego w regionie.
W cyfrowym świecie.
Teraz przenieśmy się na lokalny grunt. Ministerstwo Cyfryzacji i Centralny Ośrodek Informatyki przed wyborami prezydenckimi przypominają wyborcom o przydatnych funkcjach aplikacji mObywatel. Można w niej sprawdzić miejsce głosowania, złożyć wniosek o jego zmianę, a także skorzystać z mDowodu do potwierdzenia tożsamości w lokalu wyborczym. mObywatel to szybki i bezpieczny sposób przygotowania się do głosowania. Samo głosowanie odbywa się jednak w stacjonarnych lokalach wyborczych.
W cyfrowym świecie.
Z najnowszego raportu Fundacji Senior Up wynika, że wśród Polaków po 55 roku życia zaledwie 10% korzysta codziennie z nowych technologii. Część grupy seniorów w ogóle nie czuje potrzeby używania smartfona czy komputera. Dlaczego? Próbuje dociec Igor Marczak, wiceprezes Senior Up.
Rzeczywiście to są bardzo ciekawe wyniki. Zresztą to, co pokazuje nasz raport, jest zbieżne z tym, jak wyglądają wyniki raportów przeprowadzanych przez inne instytucje.
Między innymi przez operatorów sieci komórkowych, ale również przez UKE, Urząd Komunikacji Elektronicznej. I rzeczywiście te dane są bardzo zbieżne. Patrząc na naszą populację, mamy w tej chwili w Polsce seniorów około 10 milionów, prawie że, bez mała to jest taka właśnie liczba. Natomiast badania wszystkie pokazują, że zaangażowanych w internecie jest w tej chwili około 30% seniorów. Oni deklarują, że po prostu korzystają z internetu. Natomiast około 1 miliona deklaruje, że korzysta z tego internetu codziennie. I to, w jaki sposób już to korzystanie się odbywa, to jest oczywiście również bardzo ciekawa sprawa, bo w tej chwili w większości oczywiście odbywa się to za pośrednictwem smartfona. Komputery czy tablety są gdzieś tam daleko, daleko. I z czego to może wynikać? To jest bardzo dobre pytanie. Ja myślę, że generalnie z wiekiem niestety boimy się nowości, a jednak ten świat elektroniczny po pierwsze jest bardzo dynamiczny i wkracza w nasze życie z takim rozpędem i impetem. I może właśnie dlatego starsze osoby, seniorzy boją się tych nowości, boją się korzystać, mimo tego, że już mają świadomość tego, że jest to świat dla nich w pewien sposób przyjazny i który bardzo mocno może ułatwić im życie. Ale zwykle właśnie spotykamy się z takimi opiniami wśród seniorów, gdzie przeprowadzamy warsztaty z obsługi internetu, smartfona czy komputera, że właśnie ta bariera niewiedzy, w sensie bojaźni jest największa.
Starzenie związane jest z obniżeniem sprawności. Czasami potrzebują starsze osoby pomocy w takich codziennych czynnościach. Czy tutaj technologia może pomóc?
Tak, zdecydowanie i rzeczywiście możemy mówić o w tej chwili szalonym wzroście rozwiązań, które są skierowane pod kątem pomocy w takich prozaicznych sprawach dla seniorów. I tutaj mogę oczywiście wspomnieć naszą aplikację Senior App, w której łączymy osoby, które potrzebują pomocy z tymi, które tej pomocy chcą udzielić. I tutaj na różnych płaszczyznach, ponieważ dostępne są takie usługi jak pomoc w opiece nad seniorem, pomoc paliatywna, higieniczna, ale również bardziej prozaiczne sprawy jak złota rączka, po prostu spędzenie czasu wolnego, czy wyjście na spacer, wyjście z psem, zrobienie zakupów, posprzątanie mieszkania, umycie okien, czy nawet takie usługi jak sprzątanie grobów przed świętami albo prace ogrodowe. Więc ten zakres jest bardzo duży i tutaj w tym pomagamy jako fundacja również i jako Senior Up. Natomiast mamy oczywiście całe mnóstwo innych udogodnień, które są skierowane konkretnie pod seniorów i tutaj i o bardzo wysokim stopniu rozwoju technologicznym. Tutaj myślę o wszystkim tym, co wspomaga osoby z niepełnosprawnościami, czyli na przykład tłumacze języka migowego, Sprzęt, który wspomaga słyszenie, sprzęt, który pozwala zachować taką sprawność haptyczną dłoni. Oczywiście wszystko to, co jest związane bezpośrednio z ruchem, bardzo zaawansowane wózki, windy, czy tak naprawdę spektrum tych urządzeń jest w tej chwili olbrzymi i właściwie dotyczy on każdej sfery życia.
Czy nowe technologie mogą pomóc seniorom w kontaktach międzyspołecznych? Według badań Stowarzyszenia Manko co czwarta starsza osoba zmaga się z osamotnieniem, a według badania Polskiego Czerwonego Krzyża 55% osób po 60 roku życia żyje samotnie.
To prawda, natomiast pytanie, czy żyjemy samotnie, czy jesteśmy samotni, bo to są dwie różne rzeczy. Na przykład w przypadku naszych badań u nas wyszło, że 36% naszych respondentów mieszka samotnie, 46% z małżonkiem, a 14% z rodziną. Natomiast poziom odczucia samotności jest zdecydowanie większy. I tutaj rzeczywiście spotykamy się z takim bardzo poważnym społecznym problemem, który już w tej chwili ma swoją nazwę, nazywa się singularyzacją społeczeństwa, kiedy widzimy, że w tym przedziale wiekowym powyżej 70 roku życia zdecydowanie więcej mamy gospodarstw jednoosobowych i to oczywiście głównie są kobiety. No niestety panowie szybciej schodzą z tego łez padołu, w związku z tym pojawia się bardzo poważny problem samotności, ale i też takiego poczucia samotności, takiej głębokiej, bo ponieważ nie mamy kontaktów społecznych.
No właśnie, i czy tutaj z pomocą przychodzi też technologia?
Ja myślę, że w tej chwili to, co jest dostępne na rynku, rozwiązania technologiczne, komunikatory między innymi, czy portale randkowe paradoksalnie, to są takie miejsca, w których rzeczywiście seniorzy są aktywni, poszukują drugiego człowieka. Ja pamiętam, kiedy ruszaliśmy z aplikacją, mój chrzestny, który też już dobrze po 70, zadał mi pytanie: słuchaj, a czy ja będę mógł się tam umówić z kimś na kijki, na Nordic Walking? I ja mówię, kurczę, wiesz co, nie pomyśleliśmy o tym, rzeczywiście. Może jest to miejsce takie, które będzie dobrym jednocześnie takim miejscem społecznościowym, takim Hyde Parkiem, w którym będzie można skorzystać właśnie z tego typu rozwiązania. I rzeczywiście myślę, że pandemia bardzo mocno przyspieszyła ten czas i tą potrzebę korzystania z nowych technologii, bo jednak zamknięci w domach seniorzy poszukiwali możliwości kontaktu ze swoją rodziną, to po pierwsze. Po drugie, bardzo znaczna część jednak seniorów mieszka samotnie dlatego, że dzieci wyjechały gdzieś w Polskę za poszukiwaniem pracy albo nawet za granicę i łakną kontaktu za wszelką cenę. W związku z tym to przyspieszyło bardzo mocno ich takie zaznajomienie się z tymi nowymi technologiami, polubienie się trochę z tym, co oferuje internet, jakie są możliwości porozmawiania na żywo online z kimś bliskim, czy to poprzez komunikatory takie tylko głosowe, czy pisane, bo i takie oczywiście też są, albo właśnie wideo. Więc ja myślę, że to jest jeden z takich, to jest przykładów na to, że rzeczywiście można i że nawiązywanie kontaktów nie jest takie trudne. Zresztą myślę też, że seniorzy właśnie odkryli potencjał forów wszelakich, tematycznych, na których mogą podyskutować na temat kuchni, na temat swoich roślin, na temat szycia i bardzo wielu innych, czy majsterkowania, czyli tak naprawdę znowu wchodzimy w prawie wszystkie sfery życia i to jest to miejsce, w którym nawiązują się po prostu bliższe relacje. Też zaskoczeniem dla nas było, kiedy zaproponowaliśmy cykl szkoleń właśnie z portali randkowych dla seniorów, które aktualnie się cieszą bardzo dużym powodzeniem, no bo po pierwsze <laughs> właśnie mamy tę część, szczególnie pań, które są samotne i bardzo potrzebują kontaktu z drugim człowiekiem i wsparcia, czasami wsparcia właśnie męskiego ramienia, podparcia na męskim ramieniu. I bardzo nas to cieszy, bo mieliśmy takie wrażenie, że będzie to temat tabu, coś, co jest niewygodne dla starszych osób. Okazuje się, że starsze osoby są bardzo otwarte na tego typu rozwiązania. Oczywiście pozostaje kwestia bezpieczeństwa i tego, jak nie dać się gdzieś tam naciągnąć na żołnierza z Ameryki, tudzież na bogatego Egipcjanina, ale to już są oczywiście inne rzeczy, także w trakcie naszych szkoleń bardzo mocno na to zwracamy uwagę i pokazujemy, jak ustrzec się przed tego typu niebezpiecznymi sytuacjami.
W cyfrowym świecie.
Jak działają gogle VR, jak bronić się przed cyberatakami czy oszustami na wnuczka? O tym m.in. przekonali się kieleccy seniorzy. Informatyk dla seniora to inicjatywa czterech uczniów Zespołu Szkół Informatycznych w Kielcach. Bartosz Barański i Klaudia Raczyńska odbyli już kilkanaście spotkań i przeszkolili ponad 100 seniorów.
No, nasz projekt polega na tym, że pomagamy właśnie starszym osobom w radzeniu sobie z taką nowoczesną technologią, z internetem, z bezpiecznym poruszaniem się w internecie. Jeździmy do klubów seniora, do dwóch, na ulicy Kostki i na Urzędniczej i po prostu prowadzimy tam takie zajęcia, warsztaty, pomagamy seniorom. Jak mają jakiś problem, po prostu prowadzimy właśnie takie jakieś na przykład prezentacje, byliśmy pokazać technologię VR, jak ktoś miał jakiś problem, też może się do nas zwrócić.
A z czym seniorzy mają największy problem? Bo słyszymy o takich oszustwach na wnuczka, na pracownika banku. Czy o tym też im mówicie?
Oczywiście. Ja na przykład miałem tam zrobioną całą prezentację o cyberbezpieczeństwie, o tym, jak bronić się przed takimi atakami, oszustwami, ale też prowadzimy takie warsztaty, że seniorzy sami mogą ze swoimi problemami do nas przyjść i wtedy najczęściej to jest obsługa telefonu, nawet często coś z klawiaturą, że nie działa, że się coś nie wpisuje, ale zawsze z tym pomagamy, jak na razie wszystko się udało.
Mhm. Ile takich spotkań już przeprowadziliście?
Kilkanaście na pewno, nie liczyliśmy dokładnie, ale całkiem sporo.
A ilu seniorów skorzystało z waszej pomocy?
Myślę, że możemy powiedzieć, że było to ponad 100.
Aha.
Łącznie na wszystkich spotkaniach.
W ogóle skąd się wziął pomysł, żeby współpracować z seniorami? Czy ktoś z waszego otoczenia na przykład miał problem z komputerem, z telefonem?
Wydaje mi się, że to po prostu wyszło z tego, że seniorzy często są tacy zapominani, niektórzy właśnie młodzi ludzie nawet się śmieją z seniorów, że sobie nie radzą z takimi rzeczami. No i chcieliśmy po prostu z tym pomóc, żeby też właśnie starsi ludzie nie zostali oszukiwani przez właśnie, jak pani mówiła, oszustów, właśnie oszustwa na wnuczka i tak dalej.
Mówiliście o VR, mówiliście o cyberbezpieczeństwie. Jakie jeszcze tematy poruszacie wspólnie na zajęciach z seniorami?
Bardziej też takie tematy ogólniokomputerowe, na przykład zakładanie poczty mail, czy zakładanie Facebooka, czy innych social mediów, albo jak kogoś dodać na WhatsAppie, na przykład jedna pani prosiła, żeby pomóc.
Jaki macie odzew po takich zajęciach?
Seniorzy są bardzo szczęśliwi, naprawdę wiele udaje się nam zdziałać, czy to prezentacjami właśnie, samą wiedzą teoretyczną, czy też tymi warsztatami praktycznymi, żeby czegoś tam nauczyć, żeby coś pomóc, problemy porozwiązywać. Dla nas najcięższą rzeczą było, kiedy jedna pani przyniosła taki telefon z klawiaturą, bardzo stary, i sami trochę nie wiedzieliśmy, jak obsłużyć to.
Poradziliśmy sobie.
Czyli takie sami jesteście w szkole takiej informatycznej. Czy to, czego uczycie się w szkole, wykorzystujecie właśnie podczas tych zajęć, czy to są bardziej podstawowe umiejętności?
W naszej szkole uczymy się bardziej programowania, także seniorów programowania raczej nie nauczymy, ale na pewno ta wiedza się jakoś przydaje.
Mhm.
Natomiast my uczymy się programowania, a pozostała ekipa jest na kierunku informatyk, gdzie myślę, że już więcej jest z tymi tematami połączenia, aczkolwiek jest to bardziej taka wiedza ogólna, a nawet spoza szkoły, co my musieliśmy też się douczyć. Natomiast uczyliśmy się też u różnych naszych partnerów, ponieważ niektóre firmy właśnie zgodziły się użyczyć nam komputerów czy sal komputerowych, abyśmy też mieli opcję, żeby się nauczyć samemu.
Jeszcze wracając do cyberbezpieczeństwa, co jest największym wyzwaniem dla seniorów? Co jest najtrudniejsze?
Wydaje mi się, że największym problemem by było jakieś klikanie w linki, bo czasami nawet nie seniorzy, każdy może się na to złapać, bo widzi ktoś link, nie pomyśli dwa razy i kliknie, no i bardzo łatwo można wtedy stracić jakieś dane.
A co o samym szkoleniu mówią seniorzy?
To jest bardzo wspaniały kontakt młodzieży właśnie z osobami starszymi. I tak powinno być. Młodzi może coś wybiorą dla siebie od osób starszych, natomiast my mamy dużo nauki od państwa, od młodych ludzi wykształconych czy kształcących. Tutaj się nauczyłam oczywiście obsługiwać WhatsAppa. Nauczyłam się wysyłać wiadomości, SMS-y. To dla mnie już jest bardzo dużo.
Korzystam i z telefonu, i z komputera, i z internetu. Opłaty sobie wykonuję w internecie, a to, co potrzebuję, to na ogół sięgam do telefonu, gdzie mam też internet, w związku z tym wszelkie informacje, które mi są potrzebne, Znajduję zawsze. Jestem z tego zadowolona, z tych urządzeń. Bardzo ważne są dla nas te informacje, które uzyskujemy od młodych ludzi. Oni są na bieżąco, a my to tak trochę nie bardzo. W związku z tym bardzo się cieszymy, jeżeli przyjeżdżają. Ja na przykład skorzystałam bardzo, bo byłam już tutaj parę razy. Także te informacje, które nam przekazują, są dla nas bardzo ważne. Dlatego jesteśmy bardzo zadowoleni, jeśli młodzież do nas przychodzi i nas nauczy trochę.
Używam i laptopa, korzystam z laptopa i z telefonu komórkowego też. Z laptopa sprawdzam sobie stany moje konta w banku, pocztę mailową sprawdzam też. No jest to potrzebne dla ludzi starszych, którzy w ogóle nie mają takiego kontaktu, bo my nie jesteśmy szkoleni, że tak powiem, w tym kierunku jeszcze jak chodziliśmy do szkoły, żeby nas uczyli na komputerach czy na laptopach. Także to nie było w naszym przedziale, że tak powiem, a w tej chwili to młodzież to już zna. No i dobrze jest, że nas tych starszych, te starsze osoby szkoli troszkę, pokazuje co, jak korzystać i jak się rozwijać w tym kierunku.
Za uwagę dziękuję Magdalena Galas-Klusek, która program przygotowała. Wszystkie nasze spotkania znajdziecie na stronie internetowej radiokielce.pl, klikając na baner w cyfrowym świecie. Do usłyszenia.
W cyfrowym świecie. Audycja realizowana w ramach Krajowego Planu Odbudowy, finansowana przez Unię Europejską, Next Generation EU.